Hej, z tej strony Chris, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Tym razem może będzie zaskoczenie, ale American Truck Simulator. Tutaj zaczynam was zarzucać różnymi grami, różnymi symulatorami, ponieważ chciałbym tutaj podzielić się z wami tym, co teraz w obecnej chwili mnie najbardziej interesuje. Oczywiście pociągi też zawsze będą i tutaj jak tylko sobie usystematyzuję te wszystkie serie z farmingiem i tak dalej, to z pociągami też tutaj pięknie wszystko poukładam. Dzisiaj chciałbym wam tutaj pokazać, może nie tyle pokazać, co zacząć nową serię na kanale, ponieważ zakupiłem sobie taki mały dodatek Forest Machinery, czy jakoś tak jak on się nazywa, i on tutaj dodaje nam zadania z przewozem sprzętu do prac leśnych. Ja tutaj sobie ustawiłem GPS-a na jedno już zadanko, gdzie będziemy sobie przewozić z Reading do Lufkin mulcher leśny. Także jest to pierwsze takie zadanie, które sobie tutaj wybrałem. No niestety jest ono dosyć długie, więc podejrzewam, że będę musiał sobie tutaj to zadanie rozłożyć na kilka odcinków. O, widzicie, mamy tutaj ładowarkę do kłód, kombajn zrębowy, także będziemy sobie te wszystkie sprzęty przewozić. Będzie to taki pretekst, żeby pograć sobie w American Truck Simulatora, bo powiem szczerze, że jest to świetny symulator, świetna gra, ale jakoś, jakby to powiedzieć, zawsze w cieniu Eurotrucka. Znaczy, tak z mojej perspektywy, ja też nawet tak po macoszemu traktowałem American Truck Simulatora i częściej jeździłem sobie w ETS-ie, ale teraz chciałbym, żeby tutaj American Truck Simulator zawitał na kanale i jakoś się rozgościł w jakiejś takiej serii w stylu po Ameryce z leśnym sprzętem, czy coś w tym stylu. No i zobaczymy, jak to wyjdzie, czy będziecie mieli ochotę oglądać, bo ja tutaj powiem wam, że bardzo mam ochotę sobie pojeździć po Ameryce. No niestety przyniosłem sobie save'a na nowy komputer, no i niestety mam tutaj ustawionego Volvo. Fakt faktem mógłbym sobie jeszcze tutaj zmienić ciężarówkę zasadniczo, bo wtedy jeszcze nie mam przyjętego zadania, ale chyba sobie już pojedziemy. Mam nadzieję, że wybaczycie mi ten żółty kolor. Pamiętam kiedyś dla takiego żartu pomalowałem go i tak został.
Okej, ruszajmy.
Więc Nie jest taki zły. <laughs> Przyjmijmy sobie to zadanie. Zaraz, co ja miałem tu nacisnąć? Dobra, to będzie to. I to.
Do roboty.
Kasa jest niezła, chociaż tutaj o kasę raczej się nie rozchodzi, tylko o sam przejazd i zabawę. Zaraz zobaczymy sobie, co my tutaj będziemy przewozić. To znaczy wiemy, co będziemy przewozić, tylko jak to tutaj na żywo wygląda. O, tam jaka maszyna stoi. Aha, muszę tutaj podjechać, dobra. Czy ja mam światło załączone? Mam, bo kurczę, mandaty zawsze dostaję, bo zapominam wyłączyć światło, albo coś mi się w ustawieniach psuje. Czekajcie, sobie tylko tak wyjrzymy, żeby zobaczyć, jak tutaj to wygląda. No i zobaczymy, gdzie to dokładnie będziemy musieli zawieźć, no bo na pewno ten sprzęt będziemy musieli zawieźć. O kurczę, ale bym wjechał tu. Będziemy musieli zawieźć gdzieś do lasu, bo podejrzewam, że on jest tutaj potrzebny do jakichś prac i zobaczymy, czy uda mi się tutaj dobrze podjechać. Mistrzem nie jestem w tym lawirowaniu ciężarówkami, ale doczepić chyba sobie dam radę. Ja tak trochę wyrównam te koła i podjadę. Dobra.
W drogę.
I mamy to. Zaraz nam już doczepiło. Możemy jechać. Dobra, możemy jechać. Teraz przydałoby się tutaj stąd jakoś wyjechać. Ja powiem wam, że jeszcze tutaj choruję na te wszystkie te eye-trackery, czy jak one się tam nazywają, żeby móc sobie tutaj przymocować do głowy i mieć pełen wgląd. Dobra, i tu sobie chyba wjadę. O. Dobra. I mieć tak, móc sobie rozglądać się na wszystkie strony. To jest fajna sprawa. Tutaj jeszcze tak jest trochę dziwnie, chociaż mógłbym sobie tak w sumie ustawić, bo jednak wolę tak na środku tutaj, dlatego sobie ustawiłem te lusterka w ten sposób dodatkowe, bo jednak wolę taki mieć środek kabiny. Dobra, gdzie my teraz jedziemy? W prawo.
Przygotuj się do skrętu w Prawo.
Dobrze, tu nie skręcamy, to jeszcze nie będziemy dawać kierunku, tylko tutaj lukniemy sobie.
Skręć w prawo.
Dobra, jedziemy. Powiem wam, że na przykład jeśli chodzi o amerykańskie ciężarówki, to trochę inaczej zauważyłem, je się prowadzi i zawsze jak się przesiadałem do ATS-a, to miałem inne takie, inny sposób prowadzenia. Od razu to odczuwałem i jakoś tak dziwniej mi się prowadziło.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Dobra. Zaraz sobie wyjedziemy, jeszcze obejrzymy naszego mulczerka.
Skręć w prawo.
No, czy ja mogę teraz skręcić? Nie mogę. Dobra, damy kierunek. Czekajcie, zobaczymy, jak to wygląda. Fajna maszynka. Ale nie wiem, czy taka jest w farmingu właśnie. No i ogólnie wychodzi na to, że Chris tutaj zaczyna być takim wielbicielem sprzętu leśniczego, że nawet specjalnie sobie tutaj stworzył serię w American Truck Simulator, żeby wozić <laughs> sprzęt leśniczy. No ale myślę, że ta seria wam się spodoba. Fakt faktem, tutaj to w jakiś zasadniczy sposób nie zmienia tutaj samej rozgrywki, to znaczy i tak, i tak jeździmy sobie tutaj. O, uszkodzenie naczepy zaczepiłem. Jednak nagrywanie jest trochę inne, innymi prawami się rządzi, tu człowiek jest mniej uważny. Ale wracając tutaj do tego, co mówiłem, to zasadniczo czy wieziemy sprzęt leśniczy, czy jakiś inny, to w sumie drogi są te same, ale inna sprawa, że tutaj będziemy dojeżdżać sobie do różnych takich miejsc właśnie leśnych, z tego co wiem, więc też to może być ciekawe. Nie wiem, na ile tam te dodatkowe drogi będą długie i tak dalej, ale nawet chociaż trochę to myślę, że będzie ciekawie. Czekajcie, ja jeszcze sobie tutaj coś chciałem zrobić. Tylko co? Na razie zapomniałem. <laughs> Ale zaraz jak sobie przypomnę, to ustawię. Coś chciałem ustawić i tak się zagadałem. Nagrywam rano, jeszcze jestem chyba za dobrze nierozbudzony, więc chyba sobie nie przypomnę w tym momencie. Coś w ustawieniach chciałem zrobić. A i teraz będzie mnie gryzło całą drogę. <laughs> Ostatnio nowy dodatek wyszedł mapowy do ATS-a, ale ja tutaj jeszcze dopiero rozpoczynam moją serię, więc jakby nie ma sensu. A, już wiem, co miałem zrobić. Dobra, okej.
Trzymaj się prawej strony, a następnie jedź dalej prosto.
To zrobię to na pasach. Pojadę dalej prosto. Aha, dobra. To już sobie jedziemy.
Jedź prosto.
Miałem sobie ustawić jak najkrótszą trasę. Zobaczymy, czekajcie, które to było? Preferencje gry. Z tego co pamiętam, zablokowane na północ. Tryb nawigacji, najkrótsza trasa.
Szukanie nowej trasy.
Zobaczymy, czy z tych 4000 zmieni nam się. No, mamy prawie.
Trzymaj się prawej strony, a następnie jedź dalej prosto.
Czy ja będę musiał zawrócić?
Jedź prosto.
Jadę prosto i będę musiał zawrócić chyba, tak?
Skręć w prawo, a następnie skręć w prawo.
Cholerka. Czy ja tutaj coś już od początku nie namieszałem?
Skręć w prawo.
No bo fakt faktem, ja muszę zawrócić. Odkryłeś agencję pracy. Nie spojrzałem w lewo. Dobra. Trochę to szerokie, to sobie weźmiemy.
Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo.
No, a potem już pojedziemy sobie normalnie. Dobra. Okej. A jednak tu będę musiał zawinąć po piasku.
Skręć w lewo.
To jeszcze mam przy nosie <laughs> kręgosłup, chciałem powiedzieć mikrofon. <laughs> I tak powiem wam, że trochę to sterowanie mi tutaj kuleje, bo jeszcze ręką zahaczam, prawie zahaczam o mikrofon. Nie przemyślałem tego dobrze. Dobra, ustawmy sobie.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
I tutaj nam się trochę ściemniło.
Skręć w prawo.
Stoimy. Także powiem wam, że jeśli chodzi o ATS-a, ma też swój urok i nawet powiem szczerze, że pomimo tego, że ETS w jakiś sposób jest taki bliższy nam, to ATS ma całkiem inny klimat. Tutaj jak gdyby, kiedy pojawiamy się w tej Ameryce, to Dziś czujemy inność tego wszystkiego. I to mi się podoba, to mi się podoba. Te ciężarówki też są dosyć takie mocne i dają takie poczucie, znaczy nie są jakieś tam super mocne. Te Volvo, które mam teraz, ono ma gdzieś tak 560 koni mechanicznych. Mam Internationala, który ma 600 koni mechanicznych, no ale zapomniałem go sobie zmienić, zostawiłem to, co miałem wcześniej ustawione, no i tak zostało. Dobra. No i słuchajcie, tak to tutaj wygląda właśnie. Wieczór też jest bardzo tutaj klimatyczny. Ja w sumie bardzo lubię w ogóle w samochodówkach jakichkolwiek jeździć sobie wieczorem, bo jest naprawdę ciekawy klimacik. No i wieziemy ten sprzęt dla leśnictwa. Jeszcze nie wiem, jak to ta seria mi się rozwinie, czy w ogóle jak gdyby zaskoczy.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
Muszę się pilnować z prędkością, ponieważ mam tutaj panią, która zaraz będzie mi mówiła,
Skręć w lewo.
że jadę za szybko. No niestety tak sobie ustawiłem. Teoretycznie mógłbym to przecież wyłączyć, a nie narzekać, ale w sumie czasami człowiek jedzie, jeszcze jak nagrywa nie patrzy, że jedzie za szybko. Chociaż wiem, że tutaj na przykład youtuberzy jak grają, często jadą dużo, dużo przekraczając prędkość. Głównie liczy się, żeby dojechać tutaj z towarem i mieć już to z głowy. Ale jednak jeżeli to jest symulator, to niech on będzie tym symulatorem chociaż w jakimś stopniu. Ja też nie mam tutaj ustawień zmęczenia i tak dalej, i tak dalej, bo jakoś mi to przeszkadza. Nie uważam, że to jest jakoś mega realistyczne pod względem... Znaczy no jest realistyczne w pewien sposób, bo no, mamy zmęczenie, musimy pojechać gdzieś na stację, żeby się zatrzymać i odpocząć, ale dobra, gdzie my mamy?
Ale tam mieliśmy, nieważne, znajdę nową trasę.
Nie, tu mieliśmy, nie dyskutuj ze mną.
Musimy podjechać i koniec. Jeszcze kawałeczek. Nie wiem, czy oglądaliście taką serię Dawida Andresa Ameryką przez... Nie, ciężarówką przez Amerykę. On tam jeszcze przez RPA jechał chyba przez Alaskę. W każdym bądź razie bardzo, bardzo lubię te programy. Może nie są jakieś super idealne, ale powiem szczerze, że bardzo mi się to podoba i zazdroszczę mu tych podróży ciężarówkami. On tam sobie zatrudnia się gdzieś w agencji właśnie pracy, znaczy nie w pracy, tylko w określonej firmie przewozowej i tam pracuje dla nich, jeżdżąc właśnie po tych terenach. No podobało mi się na przykład kiedy jeździł po drodze 66, która okazuje się wcale nie jest długą trasą, bo ona ma gdzieś 20, chyba 2 kilometry. To mnie zaskoczyło, bo zawsze człowiek sobie Road 66 wyobrażał, że to jest legendarna, długa trasa, pełna magicznych tutaj jak gdyby legend, wydarzeń i tak dalej. A to jest taki króciutki odcinek na tej całej trasie, więc no było to dla mnie zaskoczenie. Czekajcie, ja tu jadę prosto moim Wolwiaczem, który tak w sumie z przypadku wziąłem, bo był, nie wiem czemu ja nim jeździłem, co ja nim robiłem, że właśnie miałem ustawionego. Nie pamiętam. Powiem wam, że tak dawno jeździłem tutaj w ATS-ie, ale co dziwne. Powiem wam taką ciekawostkę. Znaczy nie, to nie jest ciekawostka, to jest chyba oczywista rzecz. Jak instalowałem sobie na nowym komputerze ATS-a, <clears throat> to wszystkie save'y mi się elegancko przeniosły. Wszystko, co miałem tam, przeniosło mi się tutaj. Natomiast jak zainstalowałem sobie ETS-a, to musiałem przenosić save'y, bo nie miałem nic.
I stało się tak, że w ETS-ie zabrało mi jeden poziom, ale razem z tym poziomem zabrało mi praktycznie wszystkie ciężarówki, wszystkich pracowników i tak dalej, więc pomimo tego, że został mi poziom, to wszystko, co wydałem i pieniądze, które miałem, to mi się nie przeniosło na tym save'ie. Nie wiem, dlaczego tak się stało. Może takie rzeczy się zdarzają, może ETS inaczej jest jak gdyby zsynchronizowany ze Steamem, nie mam pojęcia, ale no tutaj byłem rozczarowany, bo miałem tam Mana TGX-a. No oczywiście można go kupić, można sobie wziąć kredyt i tak dalej, ale no jednak już tam miałem go fajnego skonfigurowanego, jeśli chodzi o spersonalizowanego we wnętrzu i tak dalej, więc byłem naprawdę rozczarowany. No ale cóż, tak się dzieje właśnie z grami, że czasami potrafią nas tutaj. A ten gdzie z lewej? Już mnie ściga. Masz takie samo ograniczenie prędkości, a stara się mnie tutaj dociągnąć. Zobaczcie. Jadę równo tak jak... Chyba że on ma jakieś specjalne tutaj zezwolenia na szybszą jazdę. No to niech jedzie, jak mu się tak spieszy. Grunt, żeby mi nie zajeżdżał drogi, niech sobie jedzie tym lewym pasem. Ja tam wolę się trzymać tutaj moich prędkości. Nigdzie mi się nie spieszy. Na pewno, jak to się mówi, nie spieszy mi się do trumny, chociaż tak tylko sobie tutaj żartuję, ale na pewno, o, no tak właśnie <clears throat> myślałem, że będzie się tutaj... No ale w sumie lepiej, żeby mnie wyprzedził i jechał po tym prawym pasie, niż go blokował dla samochodów osobowych. Ja wam powiem, że nie mam żadnych modów w ATS-ie, co nie znaczy, że nie będę ich miał, tylko że teraz w tym momencie, no dopiero zaczynam tutaj na dobre zagrywać się i poprzednio też jak grałem, nie miałem takiej potrzeby, bo nie grałem aż tak dużo, że potrzebowałem tutaj modów, które, nie wiem, jakoś by mi tą rozgrywkę urozmaiciły.
Ale myślę, że z czasem na pewno samochody. Samochody szczególnie osobowe. Tutaj po Ameryce bym sobie pojeździł, bo w ETS-ie dwójce bardzo lubię jeździć osobówkami. Teraz przygotuję dla Was z ETS-a tam 9-10 nowych modów, jeśli chodzi o samochody osobowe. To znaczy, to nie będą wszystkie takie nowe mody pod względem, że one wcześniej się nie pojawiały, tylko mody, które na przykład zostały wprowadzone do najnowszej wersji 1.48. Czekajcie, jeszcze muszę sobie zobaczyć, jakie ja mam tutaj ustawienia graficzne. Czy tutaj wszystko jakoś jest ok? Tu się wydaje, że jest wszystko ok, wszystko wysokie. Jakoś tak, powiem szczerze, że to okazale jakoś nie wygląda, ale może... Czemu ja jadę środkowym pasem? A i teraz będziemy jechać przez miasto albo tutaj.
Trzymaj się lewej strony.
A, lewej strony, czyli w sumie... O kurde, teraz bym mu zajechał. Ach. Dobra, jedźcie. Puszcza mnie, dobra. Puszcza albo nie puszcza, no. Taka to jest, kurczę, tutaj w tym kultura. Dobra, ten stoi, okej. To jedziemy. Zatrzymują się gdzieś tak na czuja, że a dobra, bo może jedzie, bo może nie jedzie. Nie jedzie, no to jadą. Już by, kurczę, przepuścili bez problemu, żeby nie było jakiejś sytuacji takiej konfliktowej. Sacramento. Fajny wiadukt, podoba mi się tutaj w ogóle te tam z prawej rozgałęzienia, fajnie to wygląda. Nie jest to jakieś takie monumentalne, ale ma swój klimat. No i zobaczymy, czy te 3000 kilometrów, które mam tutaj do zrobienia, będą w miarę tutaj bezkolizyjne, czy zaraz lub później coś Chris odwali i będzie trzeba na przykład holować ciężarówkę do warsztatu.
Nie chciałbym, nie chciałbym, ale no niestety różne rzeczy się tutaj dzieją, szczególnie, że w aktualizacji 1.48 porobili jakieś tam driftowanie, nie driftowanie, chociaż chyba to trochę zmienili, bo były jakieś później jeszcze aktualizacje i już te samochody tak się nie zachowywały dziwnie, ale za mocne to było moim zdaniem. Fakt faktem tam chyba można było ustawić, ale czekajcie, bo jeszcze jedna rzecz mnie interesuje. Tam było, że kabina mogła się bujać, tylko nie pamiętam, które to było ustawienie. Co za wczytywanie tutaj. Nie wiem, gdzie to się ustawiało. Sztywność kabiny, czy coś takiego. Ustawienia ciężarówki, zakres animacji, siła hamowania, stabilność ciężarówki, stabilność naczepy, sztywność zawieszenia. Sztywność zawieszenia kabiny 100%. My sobie weźmiemy na 40, bo tu jest taka całkowicie sztywna kabina i zobaczymy, czy ona się będzie tutaj nam... Wydaje mi się, że się buja. Zobaczymy, czy te właśnie takie lekkie, powiedzmy, sprężynowanie tej kabiny nie będzie fajniejsze, bo ja pamiętam, że właśnie w ETS-ie mnie to zaskoczyło. Nie wiem, czy wcześniej było, ale chyba nie, bo jak jechałem, to kurczę, ta kabina mi chodziła do góry, do dołu, aż się bałem, że zaraz mi ta kabina odpadnie i będę w samej kabinie bez całej reszty. I nie mam pojęcia teraz, czy faktycznie to było wcześniej, czy nie było, czy dodano. No i myślę, że słuchajcie, będę powoli kończył ten odcinek. Podejrzewam, że kilka nam tutaj wyjdzie z tego przejazdu. No i zobaczymy, czy taka forma będzie miała sens, bo to jednak jest tutaj no, sporo jeżdżenia i nie wiem, jak tutaj, czy to wam się spodoba i czy będziecie chcieli tutaj mi towarzyszyć
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
w przewozie tych właśnie leśniczych, nie leczniczych,
Zjedź w prawo.
Dobrze, że się zorientowałem, bo bym pojechał prosto. <laughs> Jakoś tutaj się przydałoby zmieścić. Aj, niepotrzebnie się całkowicie zatrzymałem. Za mocno nacisnąłem pedał hamulca. Tutaj jest dosyć wąsko. Weź tutaj z całym tym sprzętem się zmieść.
Skręć w lewo.
Zobaczmy, jak tu sytuacja wygląda. Tutaj czysto, tam czysto. Więc jadymy. I spróbujemy się tutaj zmieścić. O, chyba będzie ok. Tam tylko na początku jakieś małe uszkodzenia. Tu widzę warsztat, można by było <laughs> przemalować maszynę, ale chyba to tutaj nie będzie tworzyć Stockton. Tutaj bryczki. Zrobiło mi się jakieś tutaj osiągnięcie California Dream 8 z 15.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Ja sobie tutaj stanę na tym skrzyżowaniu i tutaj w tym momencie zakończę i będziemy sobie tutaj dalej kontynuować naszą przygodę od tego tutaj zakrętu w prawo.
Skręć w prawo.
Także piszcie w komentarzu, jak wam się ten odcinek podobał, czy widzielibyście tutaj jakoś inaczej nagrywanie tego, czy wszystko jest ok. Także dzięki wielkie za obejrzenie i do następnego. Trzymajcie się, cześć!